Siemaneczko mordeczki, witam was w kolejnym vlogu. Jak widzicie, dzisiaj za sterami Bizona. Odpalony. Końcówkę mamy nową założoną do tłumnika, zaraz wam pokażę. Zobaczcie. Elegancka. Z nierdzewki. I powiem tak, wyjeżdżam Bizonem, header mamy już wyciągnięty. Dzisiaj założymy sobie header. Akcja jak co roku. Mówię, vloga wam nagram, bo dużo ludzi się pytało, kiedy zaczepianie headera. Zaczepimy header i będziemy później zaczepiać też stół do rzepaku. Się szykujemy powoli na żniwa. Dobra. A. To chodzi. Bajka. Słuchajcie. To pięknie chodzi. Zajebiście. Piękny dźwięk. Mam nadzieję, że w ten weekend zaryczy. Prawdopodobnie będziemy pierwszy kosić rzepak. Weźmiemy sobie jedynkę. Wolniejszy gaz. Sobie podjedziemy. Ja mam trochę kamerę niżej, żebyście lepiej widzieli. Gorsze jest to, że tam jest opona. Muszę minąć oponę, wtedy opuścić na dół. O, i zahaczyłem. Dobra, teraz trochę do góry. Do przodu. Na dół. Trochę jestem krzywo ustawiony, kurde. To jest chillowo już. O. Bajonia. Skoczyło ładnie, elegancko. Idziemy sobie zapiąć te bolce. Powiem wam, że udało się dosyć trafić. Myślałem, że będzie gorzej. Elegancko.
Cyk. Opuścimy sobie na dół, odczepimy wózek i odjedziemy. Spieprzymy sobie wózek od headera. Klamerki wszystkie, wszystkie bolce. I sobie wyjedziemy z wózka. Luks robota, kurde, jak ja to lubię. Panie. Czuć ten klimat już. Tu jeszcze tutaj tą klamerkę. O, i wyjeżdżamy. Na maksa do góry i do tyłu. Weźmiemy sobie mniejszy gaz wsteczny. Powolutku sobie wyjedziemy, żeby nic nie uszkodzić. Co jest, kurde? Haczy gdzieś. Wyjść zobaczyć. No to jest tak, jak masz trochę nierówno header, znaczy ten wózek niewypoziomowany, to jest dupa wtedy. Dobra, myślę, że już teraz wyjedziemy. Tu przejdzie, powinien. O, elegancko. Opuścimy sobie całkowicie na dół. Zgasimy, podłączymy sobie węże. Elegancko. Bajerunia. Dobra, idę po klucz, żeby przykręcić szybko złącza. Tu nie. Tu. Ale elegancko to wygląda. Bajunia. Dobra. Kręcimy sobie do tego, bo tutaj jest, widzę, załapany. To jak zwykle leci. A idź w dupę. Nie wiem, może macie jakiś dobry sposób, żeby to uszczelnić wszystko. Nowy króciec. Rurki nie idzie dostać, bo to już temat niechodliwy.
Dokręcę węże. Wtedy wam jeszcze nagram montaż. Troszkę montażu z tego ze stołu do rzepaku. I taki vlog będzie elegancki. Wszystko mokre, muszę iść po jakąś szmatę. To od oleju upierdzielone. Przez szmatę będzie lepiej dokręcić. I wtedy tylko kluczem. I aż do końca żniw. Nie no, się śmieję. Jak wyczepiany header, to trzeba niestety to skręcić. Nie jest tak przy tych nowych kombajnach, że macie kostkę, podpinacie i macie wyjebane, jak to brzydko powiedzieć. No ale piszcie w komentarzach, co wy tam robicie. Czy macie już coś wykoszone. Dzisiaj powiem wam, ładnie schnie, słoneczko wieje. Elegancko się robi. Taj, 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 taj. I cyk, to nie ten. Aj, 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 czuję, kurde, ten ryk na polu. Zachodzące słońce i ryk bizona. Coś pięknego. Aj, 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 aj. No nic, dokręcone mamy. Rykniemy sobie jakąś zdjęcie na miniaturkę. I za chwilę będziemy montować stół do rzepaku. No i wywozimy stół z blaszaka. Bizonem cofnąłem. Za chwilę będziemy zakładać. Czuć żniwa, kurde. Tutaj ładnie go postawi. Klucze są blisko. Się ładnie, elegancko podjedzie kombajnem. Daj całkowicie na ziemię i wtedy się go breszką, nie? Do góry lekko. O, i bajunia. Elegancko. To się przyda drugi header, no ale... Moment jest podpiąć.
No i widzicie, mordeczki, stół do rzepaku już wisi. Jeszcze tak dobre pół godzinki roboty. Tutaj środkową blachę zamontować. Napęd do kus, do tych kos. No i co? Czekamy na żniwa. Mam nadzieję, że następny vlog będzie ze żniw. Jeśli się vlog podobał, łapeczki w górę, komentarz mile widziany. My działamy dalej. Idę wypić coś, jakąś kawę. I złożymy osłony, pierdoły. I bizon gotowy do młócenia rzepaku. Dobra mordeczki, trzymajcie się. Do następnego razu. Na razie, cześć.